Rewal, morze, Bałtyk, urlop, lato. Słuchajcie, jest coś pięknego. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Przyjechałam tutaj do Rewala z grupą Stowarzyszenia Twórców Kultury z Lubina. Jest to nasza grupa, która tutaj spędza czas taki letni, kilkudniowy. I to jest grupa, która przyjechała tutaj na plener malarski. Ja należę do tej grupy i po prostu łączy nas pasja do malowania, do rękodzielnictwa, po, układania wierszy, piosenek. No po prostu bawimy się wspaniale. Jak tutaj spędzimy ten czas, to Wam tutaj nagram ten filmik i obejrzycie wszystko to, co grupa i co całe stowarzyszenie wykona.
W tym wyjeździe towarzyszy mi mój mąż, który wspiera moje pasje. Spacery wzdłuż morza, te wzburzone fale, naokoło przyroda, jaka jest nadmorska, niesamowicie mnie inspirują do tego, żeby mieć sporo pomysłów, co namalować, co zrobić, żeby wykonać jakąś ciekawe, ciekawą rzecz, ciekawe rękodzieło. Spójrzcie, ta roślinność naokoło, bądź nawet chociażby te schody, wprowadzają do głowy jakieś takie pomysły, żeby namalować obraz właśnie nadmorski. Te drzewa, ten krajobraz, to niebo. Niesamowicie przyjemnie się tutaj spędza czas. Spacer po Rewalu inspiruje mnie niesamowicie. Nawet te kamienie, nawet ta ławeczka, która gdzieś tam w cieniu jest i ktoś mógłby sobie usiąść i odpocząć. A zachody słońca to jest bajka. A osoba tego pana też nasuwa pomysły. A tu jest nasza tymczasowa kwatera na czas pleneru malarskiego. Wchodzimy do wnętrza i co widzimy? Słuchajcie, od razu na samym początku, w tym tak zwanym holu, są wystawione nasze prace malarskie, prace naszych fotografów i rękodzielników. Ciekawie to wszystko wygląda. Właśnie jest taki moment przyszykowania tych prac i po to, żeby osoby, które chociażby tutaj też y, mieszkają w tym domu, żeby mogły obejrzeć nasze rękodzieła, nasze poczynania. W tym małym holu, gdzie jest mnóstwo barw, obrazów, niesamowicie przyjemnie się człowiek czuje. To trzeba kochać, to trzeba lubić i ci pasjonaci ty, tych rękodzieł swoich naprawdę są cudownymi ludźmi. Energia, jaka bije z tych obrazów, dosłownie mnie fascynuje. A jeszcze ta atmosfera tutaj, chociażby zobaczcie ta komoda. Ona nadaje też takiego klimatu. No niecodzienne jest to również rękodzieło.
Ktoś, kto stworzył tę piękną komodę, również miał dar. I to y, przy tych naszych obrazach, przy tych naszych zdjęciach y, pozwala podkreślić piękno tej całej scenerii, piękno tego miejsca, gdzie możemy wystawiać swoje prace. A osoby przebywające w tym domu, kiedy przechodzą koło tych naszych prac, zawsze rzucą okiem na te nasze obrazy. Bo jednak przyciągają wzrok i te kolory, i te formy, i te kształty, a zarazem tematyka tego, co zostało namalowane. Oprócz tego były też wykłady, na przykład w tym przypadku o sztucznej inteligencji. Był to niezmiernie ciekawy temat. Każdy z nas słuchał z zainteresowaniem, ponieważ wiemy, że sztuczna inteligencja zaczyna pomału wchodzić w ludzkie życie. I nie tylko, i technologię, i pracę. Jednym słowem, bardzo ciekawy temat. Innym razem został zorganizowany przepiękny wieczór poetycko-muzyczny. Ja czasami przygrywam na gitarze i w tym wypadku przygrywałam osobom, które deklamowały swoje wiersze. Były też osoby, które mając podkład muzyczny, przepięknie śpiewały swoje utwory. Także wieczór był fascynujący i bardzo ciekawy dla nas wszystkich. Szukając inspiracji w Rewalu, nawet ta dziewczyna podsuwa pomysł swoją osobą, jak zrobić na przykład jakąś rękodzieło, czy obraz, czy zdjęcie. Każdy szukał czegoś dla siebie, co mógłby przetworzyć na płótno albo w ten sposób, który on będzie uważał za stosowne. Cudowne są to chwile. Moją pasją jest nie tylko malowanie obrazów tak jak umiem, a również pogrywanie na gitarze, po mojemu ja to nazywam, ale też prowadzenie ogrodu. I tutaj trafiłam do ogrodu, gdzie zobaczyłam ten szpaler przepięknych hortensji ogrodowych. Zachwyciły mnie one. Klimat nadmorski pozwala na to, że sporo roślin nie ma chorób grzybowych, ponieważ to powietrze jest takie bardziej zasolone, co powoduje, że chroni je, chroni to powietrze rośliny przed właśnie chorobami. Oglądając te tutaj roślinki w tym ogrodzie, byłam nimi zachwycona. Moją uwagę przyciągnęła ta róża, która się nazywa pięknotka. Cudowna roślina. Myślę, że ją też wprowadzę do swojego ogrodu. Nie znałam tego gatunku róży i ona mnie zainspirowała, myśląc o tym, że na pewno namaluję obraz właśnie z taką różą. A czy na pewno tak będzie? Nie wiem. Zobaczę.
Były prelekcje, były wieczorki, a teraz są warsztaty. I tutaj pani, która się zajmuje rękodzielnictwem, pokaże nam, w jaki sposób można wykonać takie malutkie ozdoby. Są to ozdoby z modeliny. Powiem, że dość mocno byliśmy zaciekawieni tym wszystkim. Pani instruktor pokazała nam dokładnie, co możemy zrobić z modeliny. Podsuwała różne pomysły, a w naszych głowach zaczęły się kształtować też nasze prywatne pomysły z myślą o tym, jak wykorzystać tą modelinę. Zainteresowanych przychodziło coraz więcej i dokładnie robiliśmy wszystko tak, jak ona nam powiedziała, z tym, że pomysły wykonania tych ozdóbek były nasze. Ciekawe to były warsztaty. Bawiliśmy się przy tym bardzo dobrze. Każda z nas zadowolona, że coś dla siebie robi. Ja również, bo chciałam sobie zrobić taki, taką ozdóbkę na szyję. A kiedy ona będzie noszona, trudno mi powiedzieć. Właściwie to jest nieważne. Ważne, że wszystko to wykonaliśmy sami i z własnej głowy, z własnym pomysłem. Także warsztaty dla nas w tym wypadku były takie dość mocno inspirujące. Przypominały nam nieco czasy, kiedy chodząc do szkoły podstawowej były kiedyś prace ręczne, ale wtedy w naszych palcach była plastelina. Teraz jest jakaś mo- <laughs> modelina. <laughs> Wymawiając to słowo, zaczynam się uśmiechać. A to są moje prace. Zobaczcie, co zrobiłam. Tak to wykonałam, to pięknie wyschło. I słuchajcie, naprawdę to można założyć na szyję do jakiegoś odpowiedniej tam sukienki czy bluzki i nosić. Właściwie zależy, co się komu podoba. Mnie osobiście się to podoba, bo to jest moje.
I znowu spacer gdzieś nad morzem, przyglądałem się tymi kłódkami z zainteresowaniem. W każdej kłódce jest miłość, w każdej kłódce jest nadzieja i z tym warto żyć. A tymczasem nastąpiła zmiana obrazów w naszej galerii. Sporo różnych obrazów zostało wymienionych, właściwie wszystkie ściągnięte i powieszone nowe. I to jest inspiracja naszych y, malarzy. Tematyka no, jest różna, ale w ogóle tematem tych obrazów to jest właśnie inteligencja sztuczna. Każdy sobie wyobraził po swojemu, jak ona wygląda, bądź jak się rodzi, bądź co ona może i jak wpłynąć na nasze życie. Kochani, filmik dobiega końca. Spacer nad morzem był cudowny. Cudowne są zachody słońca zawsze.
No i przy tym zachodzie słońca nasza grupa zrobiła sobie wspólne zdjęcie. Zdjęcie, które będzie nam przypominało, jakie wspaniałe chwile ze sobą przeżyliśmy. A Wam, jeżeli się filmik podobał, bardzo dziękuję. Proszę o subskrypcję, proszę o łapki w górę, no i komentarze. Komentarze są potrzebne i mile widziane.
Na pewno na wszystkie odpowiem. A więc do zobaczenia i do usłyszenia.